Boję się, że jak wam powiem o tym miejscu, to popełnię błąd.
Bo za tą bramką jest totalny raj dla rodzin z dziećmi. I wcale nie chodzi o te podgrzewane baseny, co przy 19 stopniach totalnie robiły robotę, czy o serię jacuzzi na dogrzewkę, te 3 sale zabaw, boisko, małpi gaj, place zabaw i inne przyrządy dla dzieciaków, z których mogą bez limitu korzystać. Szanowni Państwo, to jest wasz powód do ekscytacji. Grafik animacji godzina po godzinie, od rana do nocy w wariancie dla młodszych i starszych, a nawet dorosłych. Eksperymenty, tańce, zawody sportowe, a wszystko na totalnym wypasie. Malowanie czapek, toreb, kubków i to w ramach pobytu. Żadnych dodatkowych opłat. A w tej wielkiej arenie spektakle teatralne i pokazy cyrkowe. No kosmos! Dzieciaki samodzielnie korzystają, a i dorośli też mogą.
I przysięgam, niepogoda nie jest w tym miejscu przestrachem.
Przez to, że ośrodek jest ogrodzony i bez ruchu aut, komfort dla puszczania dzieciaków top. A ty w tym czasie masz luz na tarasie, leżaczek albo robisz obczajkę z podglądów TV. Nie mówiłam jeszcze o morzu. 5 minut spacerem i jesteś. No kocham. 2 restauracje, lodziarnia, a gotować możesz też w domku, bo jest wyposażony. Czy graliście już kiedyś w jaką to melodię w takich okolicznościach?
No i boję się, że jak ja wam o tym powiem, to gdzie ja tutaj się zmieszczę za rok? A wrócę na 300%. To z kim się widzę?